Każdy zlikwidowany piec węglowy to lepsze powietrze w naszym mieście. Również od naszych decyzji zależy, czym wszyscy w Krakowie oddychamy. Piece i kotły węglowe definitywnie odchodzą do lamusa. W Krakowie od września dwa tysiące dziewiętnastego roku będzie obowiązywał zakaz palenia paliwami stałymi, w tym węglem i drewnem. Do tego czasu musimy zlikwidować wszystkie paleniska węglowe, ale zamieniając je na ogrzewanie proekologiczne, możemy skorzystać z dofinansowania w ramach programu ograniczania niskiej emisji dla miasta Krakowa. W tym roku możemy otrzymać dotację do osiemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych. Warto pospieszyć się ze składaniem wniosków w Urzędzie Miasta, bo z każdym rokiem wsparcie finansowe zmniejsza się o dwadzieścia procent.
Dotacje można uzyskać na zmianę systemu ogrzewania z paliw stałych na proekologiczne, na podłączenie ciepłej wody użytkowej w związku z likwidacją palenisk i kotłowni węglowych. Ona składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest do zakupu i montażu źródła ogrzewania. I tutaj wysokość wyliczana jest dziewięćset złotych za każdy kilowat mocy potrzebnej do ogrzania pomieszczeń i przygotowania ciepłej wody użytkowej, ale zapotrzebowanie na ciepło nie może przekroczyć stu watów na metr kwadrat. Maksymalna kwota dotacji do tej części to jest osiem tysięcy. Druga składowa to jest dotacja do zakupu i montażu instalacji centralnego ogrzewania i tutaj wysokość dotacji to jest osiemdziesiąt złotych za każdy metr kwadratowy powierzchni ogrzewanej.
Pamiętajmy, że w tym roku możemy otrzymać dotację na osiemdziesiąt procent kosztów inwestycji. W związku z tym podane kwoty finansowania zakupu źródła ogrzewania i montażu instalacji będą pomniejszone co najmniej o dwadzieścia procent. Dotacje otrzymamy na likwidację pieca lub kotła węglowego, kominka lub kozy, jeśli ogrzewa mieszkanie i jest trwale związana z podłożem lub ścianą. Na dofinansowanie możemy też liczyć, jeżeli mamy podwójny system ogrzewania, węglowo-gazowy lub węglowo-elektryczny. Wnioski o udzielenie dotacji można pobrać ze strony internetowej Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Miasta Krakowa, w punktach obsługi mieszkańców Urzędu Miasta oraz w dwóch działających na terenie centrów handlowych w Galerii Bonarka i Bronowice, a także w punktach informacyjno-doradczych przy Alei Powstania Warszawskiego dziesięć od godziny siódmej trzydzieści do osiemnastej i na osiedlu Zgody dwa od godziny siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Tu możemy też liczyć na pomoc przy wypełnieniu wniosku.
Miasto sporządziło listę firm rekomendowanych. Firmy, które znajdują się na tej liście, e, mają mm, mieć w swojej ofercie możliwość wykonania zadania, czyli wykonania zmiany systemu ogrzewania i zmieścić się w kwocie przyznanej dotacji. Oczywiście jest możliwość taka, że oferta będzie przewyższała kwotę dotacji, ale to może wynikać z tego, że wnioskodawca może chcieć mieć wyższy standard. W związku z tym ta kwota może odbiegać od kwoty przyznanej dotacji, ale wówczas tą różnicę wnioskodawca musi pokryć z własnej kieszeni.
Wniosek możemy wypełnić osobiście lub wyznaczyć pełnomocnika. Wymiana pieca lub kotła może odbyć się bezgotówkowo. Nie musimy wykładać pieniędzy z własnej kieszeni i czekać na zwrot kosztów. Firma kredytuje zakup i montaż nowego systemu grzewczego i rozlicza się z miastem.
Dzień dobry, Wydział Kształtowania Środowiska. Przyszliśmy na kontrolę.
E, Chcielibyśmy zobaczyć kotłownię.
Po złożeniu wniosku do naszych drzwi zapukają kontrolerzy, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście w naszym domu jest palenisko węglowe. Potem będzie jeszcze kontrola potwierdzająca wykonanie inwestycji i ostatnia w ciągu pięciu lat sprawdzająca, czy nie wróciliśmy do opalania węglem. Przyznaną dotację możemy wykorzystać na podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej, ogrzewanie gazowe, elektryczne albo olejowe.
Nasz dom ma no, dosyć duży, ma czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych i wybraliśmy boiler, bo ma zapas wody sto sześćdziesiąt litrów, a ten piecyk, który tu jest na trzydzieści pięć kilowatów, na tą powierzchnię został wyliczony przez tą firmę i on jest dwubiegowy, to znaczy grzeje nam wodę użytkową ciepłą i kaloryfery. Firma od A do Z wszystko załatwiła, spisała się w stu procentach bardzo dobrze i nic nas nie interesowało od początku do zakończenia całego projektu.
Likwidacja ogrzewania węglowego to wyższy standard życia. Warto jeszcze w tym roku podjąć decyzję, bo dofinansowanie maleje z każdym rokiem o dwadzieścia procent. W tym roku możemy skorzystać z dotacji do osiemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych.